Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Budyta. Chciałbym Państwu zaprezentować usługę ciągnikiem z GPS-em. W tym momencie jest wykorzystywany ciągnik do sadzenia truskawki z sadzonki Frigo. Udostępniamy rolnikowi ciągnik z GPS-em po krótkim szkoleniu. Sam już obsługuje dalej. W tym momencie ciągnik już jedzie sam, jest ustawiony, wymierzone pole. No i do końca rządka będzie jechał sam. W tym momencie ciągnik się sadzimy 0,3-0,2 km na godzinę. Tutaj do posadzenia jest około 1,5 hektara. Dzisiaj posadzimy może 0,3. Poza sadzeniem truskawki sadzimy drzewa owocowe, krzewy, wyznaczamy rzędy bruzdy pod borówkę, a również siejemy zboża pod zbiór. Na ciągniku jest zamontowany system GPS produkcji Hydra System, to jest to polska produkcja. Jest tutaj, system ma poprawki RTK do 2,5 cm. Tutaj mamy, trzeba też zwrócić uwagę na to, że są poprawki, to są 2,5 cm też na ciągniku, a przy sadzarce też sadzarka ma jakieś tolerancję błędu, czyli zakładamy dokładność rzędu około 3-5 cm. Jeżeli ktoś chciałby zakupić taki system, jest na pewno przydatne w plantacjach truskawek, warzyw, bo możemy sobie posadzić GPS-em i później kolejny wjazd mamy już po GPS-ie. Czyli przy pryskaniu, pieleniu, zbiorze, ścieleniu, każdy przejazd mamy już po GPS-ie, czyli redukujemy błąd ludzki. Jeżeli chodzi o koszt systemu, to jest około 55 tysięcy brutto za podstawową wersję dwuantenową. Tutaj jest wykorzystywany system dwuantenowy z tego względu, że poruszamy się bardzo z niewielkimi prędkościami. System dwuantenowy pozwala na to, że mamy dużo więcej zmiennych i ten GPS bardziej jest dokładny. Koszt wynajmu ciągnika z systemem GPS to jest 800 zł plus koszty paliwa za dobę. Ewentualnie koszt 250 zł za godzinę pracy, nasze paliwo, nasz operator, ustawianie, kalibrowanie po naszej stronie.